<clears throat> Ale się zaraz wkurwię. Muszę przyjebać macha. Jedziemy z tym. Nowy wieczór, nowy tekst, nowy beat, nowy rym, szlifuję styl. Raczkuję w tym, uczę się, bawię się, śmieję się. Wkurwiam się.
Dark side, light this bitch up.
Nowy wieczór, jak co wieczór, nowy tekst, jak co dzień, nowy beat, jak co dzień, nowy rym, jak co dzień, szlifuję styl, codziennie raczkuję w tym, parę chwil. Bawię się zajebiście, śmieję się z was skurwiele, wkurwiam się, jak na was patrzę. Wkurwiam się. Wkurwiam się. Wkurwiam się. Kurwa. Nowy wieczór, nowy tekst, nowy beat, nowy rym, szlifuję styl. Raczkuję w tym. Bawię się. Śmieję się. Wkurwiam się. Wkurwiam się. Wkurwiam się, jak na was patrzę. Przedstawienie kukieł w teatrze. Zły przykład młodszym dajecie, sami ten świat psujecie. Żeby tutaj było lepiej, musiałbym zostać prezydentem. Gdybym dostał taką władzę, zapakowałbym was wszystkich razem. Gdzie? Do rakiety planetarnej. Wkurwiam się. Wkurwiam się. Kurwa. I w kosmos. Kurwa, w kosmos. Jeden mały problem tylko widzę, o czym bym wtedy nawijał. O kosmosie? Nie no, kurwa. <laughs> Kurwa. Wkurwiam się. Wkurwiam się, jak was widzę. Wkurwiam się, jak o was słyszę. Ciągle wiecznie mnie wkurwiacie. Wkurwiam się, jak na was patrzę. Wkurwiam się, jak o was słyszę. Ciągle wiecznie mnie wkurwiacie. Wkurwiam się. Nowy wieczór, nowy tekst, nowy beat, nowy rym, szlifuję styl. Raczkuję w tym, uczę się, bawię się, śmieję się. Wkurwiam się. Wy energię mi dajecie, pierdolone, brudne śmiecie. Wkurwiam się, jak na was patrzę, ciągle tylko mnie wkurwiacie, kurwa. Na samą myśl już się wkurwiam, kurwa. Jak mam się tutaj nie wkurwiać, kurwa. I jedyne, o czym teraz marzę, to zapakować was wszystkich razem. Gdzie?
Do rakiety planetarnej. I w kosmos. Kurwa, w kosmos. W kosmos. Wkurwienie me osiąga zenit, nawet Bóg nic tutaj nie zmienił. Zobacz, jaki jestem wkurwiony, na mordzie aż cały czerwony. Ciśnienie korki zaraz wypierdoli, ale jestem dziś wkurwiony. Wkurwiam się. Nowy wieczór, nowy tekst, nowy beat, nowy rym, szlifuję styl. Raczkuję w tym, uczę się, bawię się, śmieję się. Wkurwiam się. Wkurwiam się. Wkurwiam się. Wkurwiam się. Wkurwiam się. Wkurwiam się. Kurwa.